Cześć, nazywam się Stanisław Frejlak, albo krótko Siasio. Jestem graczem Go o sile siedem dan i opowiem Wam, czym jest Go. Na początku gry plansza do Go jest pusta. Zaczyna gracz grający czarnymi. Następnie odpowiada biały i tak obaj gracze kładą kamienie na dowolnym pustym przecięciu, aż podzielą się planszą. W momencie, w którym plansza została podzielona, gracze zamiast wykonywać następne ruchy, pasują. Kto wygrywa grę? Ten, kto kontroluje większą część planszy. Tutaj czarny otoczył trzydzieści pięć przecięć, a biały dwadzieścia jeden. Po chińsku Go nazywa się Wei Qi, co znaczy gra w otaczanie. Właśnie. Czarny ma czternaście punktów więcej, czyli to czarny wygrywa.